Cześć, ja jestem Kasia i bardzo serdecznie witam Was w nowym filmie i dzisiaj porozmawiamy o lampach do uprawy roślin. Miałam całkowicie inną koncepcję na dzisiejszy film, ponieważ myślałam, że porozmawiam do Was tylko i wyłącznie na temat dwóch nowych zakupionych ostatnio przeze mnie lampach i że razem sobie je zamontujemy, ale niestety jedna z nich bardzo, ale to bardzo mnie rozczarowała i zrezygnowałam z pomysłu jej montowania u siebie i o tym wszystkim dzisiaj Wam poopowiadam, ale omówię dzisiaj również wszystkie lampy, z którymi miałam do czynienia i które testowałam. Trochę ich jest, więc myślę, że ten film będzie dość długi, ale podzielę go odpowiednio na rozdziały, ponieważ wiem, że osoby, które pierwszy raz stoją przed zakupem nowej lampy, zastanawiają się, jaką wybrać, jaka będzie najlepsza. Każdy wiem, że ma również inny budżet, więc chciałabym właśnie Wam tym filmem pomóc. Od razu również zaznaczę, że ja nie jestem osobą techniczną, więc nie będę na pewno tutaj rozgadywać się na temat tych technicznych aspektów lamp, lecz będę się dzielić z Wami moim doświadczeniem, moimi obserwacjami, które wynikają z po prostu użytkowania tych lamp, jak moje rośliny się pod nimi rozwijały, jak na nie reagowały. Zacznę omawiać chronologicznie i w pierwszej kolejności omówię te lampy, które są ze mną właściwie najdłużej, a na końcu właśnie przejdę do moich dwóch nowości. I jako pierwszą na tapet weźmiemy tę krótką, niepozorną lampę, która jest ze mną zdecydowanie najdłużej i którą kupiłam jako pierwszą już wiele lat temu, ale używam ją po dziś dzień. I jest to model, ja się tutaj będę posiłkować, AQUAEL Retrofit Sunny o długości 44 cm. Jest to lampa przeznaczona do akwarystyki i ta firma posiada również wersję Plant oraz wersję dzień i noc. Ja pamiętam, że jak lata temu szukałam właśnie pierwszej swojej lampy do uprawy roślin, to niestety nie było jeszcze aż tak dużo modeli, z których mogliśmy korzystać. I wiem, że właśnie marka AQUAEL była najczęściej właśnie polecana. Więc ja sobie wtedy zrobiłam poszukiwania informacji na temat tych lamp i z moich wniosków wyszło, że ten rodzaj Sunny będzie mi najbardziej odpowiadać.
I rzeczywiście byłam z niej zadowolona, tylko jak widzicie, ona jest dość krótka. Marka Aquael ma również oczywiście dłuższe belki. Za tę długość 44 cm płaciłam 89 zł. Starałam się znaleźć konkretnie ten model, żeby sobie porównać cenę, jak te ceny aktualnie wzrosły, ale niestety nie znalazłam tej lampy o tej długości na Allegro, więc nie powiem Wam aktualnie, jaka jest cena. Oczywiście wszystko będę linkować w opisie na dole, jeżeli uda mi się znaleźć konkretny model i tak dalej, to właśnie tam znajdziecie link. Ta lampa, muszę przyznać, że daje całkiem przyjemne światło, że naprawdę możemy przepywać w jej otoczeniu i nie czujemy się jakoś nad wyraz po prostu przebodźcowani tym światłem. Ale najważniejszą jej właściwością jest to, że bardzo dobrze działa na rośliny. Ja ją na początku używałam do monstery variegaty, właściwie nadal jej używam dla swojej monstery oraz oczywiście dla alokazji. Powiem Wam od razu, że nie wiem, jak anthuria na przykład by funkcjonowały pod tą lampą, ponieważ w tym celu nigdy mi nie służyła. Natomiast obecnie, zanim trafiła i oświetla właśnie Monsterę Variegatę, to ja ją używam do mini szklarni Akerbar z Ikei. I ja sobie tutaj tak bardzo roboczo właśnie taśmą izolacyjną przykleiłam magnes neodymowy i właśnie dzięki temu idealnie przyczepia mi się właśnie do mini szklarni i pomimo, że roślinki są w bliskiej odległości od tej lampy, to ona nigdy nie zrobiła nic złego moim roślinom. Ani ich nie przypaliła, ani liście właśnie nie blakły, po prostu nic złego się nigdy nie wydarzyło, więc nawet jeżeli jest mała odległość lampy od liści, to liście i w ogóle roślina jest bezpieczna, więc za to po prostu kocham tę lampę, ponieważ niestety nie wszystkie <laughs> mają takie właściwości. Więc ogólnie to był mój pierwszy zakup i jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona, do tego stopnia, że używam jej aż po dziś dzień. Warto sobie również sprawdzić inne modele, ponieważ tak jak mówię, są jeszcze dwie wersje, więc warto sobie poczytać, zobaczyć, ale ogólnie ta wersja Sunny naprawdę z ręką na sercu rekomenduję. Kolejne lampy zakupiłam, kiedy pojawiła się moja pierwsza witryna i wówczas kupiłam lampy od Mr. Lighta. Ja akurat tutaj w ręku trzymam dwie belki o długości 60 cm, natomiast ja te lampy aż tak lubię, że jeszcze mam dwie belki po 30 cm.
Bardzo lubię to, że je można łączyć ze sobą, czyli jak kupujemy te lampy, to przychodzi nam również, przynajmniej jak ja kupowałam, bo teraz wiem, że Mr. Light sprzedaje akcesoria oddzielnie jeszcze, czyli możemy sobie to kupić różne akcesoria do tych lamp, ale przychodziło właśnie z taką złączką, którą sobie tutaj wpinaliśmy i mogliśmy podpiąć właśnie w ten sposób lampę ze sobą, a z jednej strony tylko podłączyć zasilacz, czyli nie musieliśmy mieć dwóch zasilaczy, tylko właśnie jeden, a tutaj były one złączone no, tą złączką. I bardzo mi się ten pomysł podoba, ponieważ możemy sobie właśnie modyfikować jak tylko chcemy, czyli możemy połączyć dwie trzydziestki albo trzydziestkę z sześćdziesiątką, dwie sześćdziesiątki. No, moim zdaniem to jest akurat fajne rozwiązanie. Ja w pierwszej kolejności kupiłam te lampy o odcieniu chłodnym i moim zdaniem one są naprawdę fajne. Wiem, że wiele osób narzeka, że anturia na przykład dla anturiów te lampy są za mocne. Ja nie uprawiałam anturiów pod tymi lampami, ale jeżeli chodzi o monstery syngonia czy alokazje, to właśnie przez bardzo długi czas trzymałam wszystkie te rośliny pod Mr. Lightem właśnie o odcieniu chłodnym i nigdy nie miałam problemu z przypaleniem liści, ani z jakimikolwiek właśnie efektami ubocznymi tego, że liść jest bardzo blisko lampy. Ja przez długi czas również miałam tak, że moja Jacqueline, jak była w tej szczytowej formie, to ona opierała swoje liście o tę lampę i w ogóle jej nie przypalało, więc dla mnie to jest taki wyznacznik, że rzeczywiście empirycznie sprawdziłam fakt, że one są bezpieczne dla liści, przynajmniej właśnie monstery, alokazji. Z anturiami rzeczywiście anturia mają to do siebie, że one wolą troszeczkę mniej światła, więc być może to się sprawdzi ta lampa, jeżeli zawiesimy ją no, tak przynajmniej 30 albo nawet więcej centymetrów nad liściem anturium. Ta wersja chłodna sprawdzała mi się do tego stopnia, że jeszcze miesiąc temu miałam te lampy w mojej niskiej Milsbo i rzeczywiście przez dłuższy czas one się super tam sprawdzały, ale jako że w wysokich Milsbo mam lampy od marka Velvet Plant, które dają bardzo fajne takie ciepłe światło, to niestety ta biała belka strasznie się wyróżniała i kuło mnie to, przyznam się Wam w oczy i nie mogłam wytrzymać, dlatego kupiłam wersję ciepłą. No i niestety o wersji ciepłej tych lamp się nie wypowiem, jak ona działa na rośliny, dlatego że po podłączeniu i próbie zrobienia pierwszego nagrania i zdjęć Nie byłam w stanie po prostu niczego nagrać, bo tak obraz mrygał. O tym chcę Wam powiedzieć, bo jeżeli jesteście osobami, które dużo nagrywają, robią zdjęcia swoim roślinom, to możecie mieć z tym problem i ja po prostu bardzo szybko zrezygnowałam z tych lamp i je odłączyłam, wróciłam do wersji chłodnej do czasu, aż znalazłam inne idealne rozwiązanie do niskiej Milspo, o którym Wam zaraz powiem. Szukając w ogóle tych lamp na Allegro, nie znalazłam ich i trochę się przestraszyłam, że pan Gracjan przestał je w ogóle sprzedawać, ale się okazało, że ma on stronę internetową i tam na tej stronie są lampy, więc również Wam podlinkuję je. I powiem Wam, że jeżeli jesteście na przykład na początku przygody i jeszcze macie dość taki mniejszy budżet, to ja Wam bardzo serdecznie polecam te lampy. Tak jak Wam mówię, pomimo tego, że mam w swoim posiadaniu inne lampy, to jeszcze się nimi czasami posiłkuję, dlatego że po prostu one są dobre. Stosunek jakości do ceny jest naprawdę 10 na 10 i moim zdaniem nie można się do nich przyczepić, no chyba że idziecie całkowicie w anthuria, więc wówczas może się zastanówcie, ale dla innych roślin te lampy są naprawdę bardzo dobre. Kolejne lampy, które kupiłam, to lampy od marka Velvet Plant i tutaj dosłownie powiem Wam kilka zdań, dlatego że niestety Marek nie przyjmuje nowych zleceń i ponieważ były to lampy, które wykonywał właśnie na zlecenie, czyli pisaliśmy to Marka i Marek właśnie pytał się, jakie wymiary potrzebujemy, pod jakie rośliny doradzał i tak dalej. One zasłynęły jako pierwsze z tego, że miały wmontowane ściemniacz, czyli mogliśmy sobie to natężenie światła sami sterować, czyli jeżeli na przykład uprawiamy pod nimi anthuria, tak jak ja tutaj mam z tyłu, no to sobie przykręciłam tylko na 40% tej mocy, a w tamtej witrynie, jako że mam alokazję z wariegacją chociażby, no to one już praktycznie na 80% są. Ta opcja jest naprawdę super i naprawdę jest bardzo przydatna, bo zaraz Wam opowiem o lampie, która tego nie ma i która dla mnie zrobiła się po prostu bezużyteczna i będę się musiała jej pozbyć. Jeżeli macie na przykład opcję, aby kupić lampę od Marka z drugiej ręki, ponieważ niektórzy likwidują swoją kolekcję albo pozbywają się witryny, akurat mieli lampy od Marka właśnie w witrynach, to ja bym naprawdę rozważała zakup. Ja właśnie jestem do tego stopnia zadowolona, że mam w tej witrynie oraz w tej witrynie i nie planuję nic zmieniać, dopóki one będą działać, nic się z nimi nie stanie, to absolutnie ich nie będę wymieniać. To już niestety była droższa opcja, ponieważ lampy były robione na zamówienie, więc ja za komplet trzech lamp plus zasilacz oraz właśnie to pokrętło zapłaciłam 710 zł. Ale moim zdaniem te lampy są warte takich pieniędzy, więc jeżeli macie opcję je gdzieś kupić z drugiej ręki, to Wam polecam i nie zastanawiajcie się. Kolejna lampa to niestety moje wielkie rozczarowanie i bardzo się smucę z tego powodu, dlatego że ona była bardzo droga. I jest to marka Secret Jardin, to jest Tled Growing. Ja mam aż belkę 90-centymetrową. Jak weszłam w posiadanie niskiej Milsbo, to zamiast właśnie od razu wykorzystać lampy od Mr. Lighta, które miałam na stanie, to ja sobie postanowiłam, że troszkę poeksperymentuję, potestuję i właśnie zainwestowałam w tę belkę i to niestety nie była tania impreza, ponieważ ona kosztowała 450 zł. I ja oczywiście nie kupowałam jej w ciemno, ponieważ ja poszukiwałam wcześniej bardzo dużo informacji na temat tych świateł, jak się sprawdzają u innych i tak dalej, i tak dalej. I wychodziło na to, że pod nimi rośliny rosną niesamowicie pięknie. Powiem Wam tak, jeżeli macie możliwość, aby zawiesić tę lampę w odległości minimum 40 cm nad roślinami, to będzie wszystko w porządku. U mnie ta odległość była w porywach 20-30 cm i niestety przypalała mi dość intensywnie rośliny. Ona jest bardzo mocna i daje bardzo chłodne światło. Wiem, że Secret Jardin ma również inne modele lamp, różne długości, więc sobie można pozastanawiać się nad innymi modelami. Ja wybrałam ten, dlatego że właśnie ten miał najwięcej pozytywnych opinii. Po tym jak zrobiłam rozeznanie, to się okazało, że właśnie ta jest naprawdę miodzio dla roślin. No i być może by tak było, gdybym miała możliwość ją zawiesić nieco wyżej, no ale tak jak mówię, to jest niska Milsbo, ona sama w sobie nie jest wysoka, więc tej możliwości niestety nie miałam. Może będzie jeszcze tak, że będę miała ją okazję jakoś przetestować w lepszych warunkach, ale na razie po prostu leży sobie nieużywana. Kolejna niedawno zakupiona przeze mnie lampa to lampa od LED Light and Plants i nie jestem w stanie Wam tutaj jej fizycznie teraz pokazać, ponieważ mam ją zamontowaną w niskiej Milsbo i dla mnie to jest lampowy święty graal. Wydaje mi się, że to jest idealny zamiennik dla lamp właśnie markowych od Velvet Plant. Do LED Light and Plants również piszemy wiadomość i w tej wiadomości dajemy znać, jaką lampę chcemy mieć, czyli możemy wybrać kolor oprawki, możemy wybrać długość I uwaga, możemy wybrać również kolor światła, ponieważ w lampie tej są dwa paski LEDowe i każdy ten pasek może świecić inną barwą światła. Do wyboru jest barwa ciepła, neutralna oraz zimna. Ja połączyłam tutaj barwę neutralną oraz ciepłą i wydaje mi się, że nareszcie ten kącik i tutaj światło jest po prostu ujednolicone. Jeżeli zależy Wam na takim właśnie przytulnym, fajnym, ciepłym świetle, które jest bardzo takie przyjemne i sprawia taką przytulną atmosferę, to właśnie połączcie sobie barwę neutralną oraz ciepłą i będziecie mieć światło idealne, które nie będzie Was drażniło. To moim zdaniem jest bardzo ważne, jeżeli spędzacie dużo czasu w pomieszczeniu, w którym właśnie macie rośliny, tak jak ja na przykład mam tutaj w salonie. Kolejną ważną właśnie informacją jest to, że one są absolutnie bezpieczne dla ludzkiego oka, a to niestety nie jest oczywiste i często wiem, że ludzie się na przykład posiłkują takimi lampami, które dają troszkę takie fioletowe albo całkowicie fioletowe światło, więc takich lamp absolutnie unikajcie, ponieważ nabawicie się bezsenności, problemów właśnie ze wzrokiem i może to nawet rozregulować gospodarkę hormonalną, więc absolutnie unikajcie takich świateł. Kolejnym wielkim atutem jest to, że możemy sobie zamówić lampę, która będzie odpowiednio dostosowana do tego, gdzie ona będzie umieszczona. Ja akurat mam swoją w witrynie, ale ona oryginalnie nie miała znaleźć się tutaj w witrynie i ja poprosiłam o model, który można zamocować na ścianie. Ja Wam tutaj gdzieś pokażę, jak to wygląda, ale chodzi o to, że możemy tak naprawdę sobie idealnie dopasować do swoich warunków. Mogą to być lampy wiszące, mogą to być lampy, które są zaczepiane na klips o jakimś mebel na przykład, lampy stojące albo właśnie lampy na magnesy, które sobie montujemy do witryny. No to jest po prostu coś, czego świat potrzebował rośliny, dlatego że no wiecie, każdy z nas inaczej użytkuje te lampy i każdy z nas ma inny pomysł. Jeżeli chodzi o to, jak oddziaływują one sobie na rośliny i jak moje rośliny je polubiły czy nie, to na pewno Wam będę dawała aktualizację, ponieważ na ten moment ta lampa jest wmontowana w niskiej Milspo dopiero miesiąc. Moim zdaniem to jest jeszcze za krótki czas, aby ocenić, czy się sprawdza, czy nie. Na pewno nie zauważyłam nic złego, czyli no nie przypala roślin, Rośliny też nie odrzucają bieli, ponieważ tam mam najwięcej roślin z wariegacją. Niektóre alokazje naprawdę mają i są bogate w wariegacje, ale na ten moment nic złego się nie dzieje, więc bacznie obserwuję, aby Wam zdać relację co i jak. Jeżeli mnie pamięć nie myli, to również można sobie zamówić właśnie regulację, czyli tak samo lampę z pokrętełkiem. Ja z tego zrezygnowałam, dlatego że wiedziałam, że to będzie lampa dedykowana dla alokazji z wariegacją, a tam jednak dużo światła jest wskazane. Teraz porozmawiajmy chwilę o lampach, których nie byłam w stanie przetestować i które kupiłam naprawdę niedawno temu, a jest to Verticana. I ja kupiłam tutaj taki zestaw, jest to taki uchwyt podtynkowy, który zamontował mi Rafał na miejscu mojej tutaj lampy w salonie, a do tego żarówka, która doświetla rośliny na odległość 2 metrów. Moim zdaniem to jest naprawdę genialne rozwiązanie, że nie musimy mieć tej lampy bezpośrednio nad roślinami, tylko możemy sobie właśnie ją sterować odpowiednio i zawiesić również odpowiednio wysoko, ponieważ jedno to są te uchwyty natynkowe, ale drugie to są jakieś tam uchwyty właśnie z klipsem, że możemy to montować naprawdę w różnoraki sposób. Na szczęście zdecydowałam się tylko na ten jeden uchwyt. Mówię na szczęście, bo moim pomysłem było zamontowanie tutaj całej szyny, do której byłabym w stanie wmontować kilka uchwytów i kilka tych żarówek, ale stwierdziłam, że na fazę testów wezmę i zacznę od jednej i właśnie całe szczęście, ponieważ po zamontowaniu po prostu nie byłam w stanie wysiedzieć w tym świetle. Ja wiem, że bardzo dużo osób, które korzysta z tych lamp, pokazuje i mówi o tym, że jest to chłodna barwa światła i ja się na to przygotowywałam mentalnie, dlatego że ja nie chciałam tutaj, aby ona świeciła w kierunku witryn, tylko świeciła sobie tutaj w kącik, gdzie mam biblioteczkę, ponieważ przy biblioteczce chciałam postawić moją monsterę variegatę, aby miała naprawdę bardzo dużo miejsca na rozwój i chciałam skierować tę żarówkę właśnie na tę monsterę, ale po prostu nie jestem w stanie. Nie jestem w stanie, dlatego że dla mnie to nie jest tylko biała barwa, ale naprawdę widać tam te odcienie chłodnego fioletu. Jako osoba wysoko wrażliwa jestem bardzo właśnie uwrażliwiona na światło i intensywne światło albo światło o dziwnej barwie bardzo źle na mnie działa, staję się rozdrażniona, boli mnie głowa i właśnie tak reaguję na tę żarówkę.
I tak jak Wam wspomniałam, ja byłam nastawiona, że to będzie białe światło, ponieważ już miałam do czynienia z białym światłem, chociażby w lampach Secret Jardin czy Mr. Lighta, ale tutaj to dziwne zabarwienie, takie, które jeszcze bardziej sprawia, że ono jest takie chłodne, no nie jestem w stanie przebywać w tym świetle. I dodatkowo Wam powiem, że Rafał, który zwykle nie reaguje na jakąś barwę światła i jest mu raczej to obojętne, to również zwrócił uwagę, że dziwnie świeci ta żarówka. Jeżeli bym miała możliwość sobie ją przetestować w pomieszczeniu, gdzie nie spędzam tyle czasu, tak jak tutaj spędzam w salonie, to uwierzcie, że naprawdę bardzo chciałabym ją przetestować, dlatego że wiem, że u wielu, wielu osób się sprawdza i że rośliny rosną naprawdę dobrze. No ale nie jestem w stanie wytrzymać. Po prostu pomimo swoich chęci wielkich, to jestem zmuszona z niej zrezygnować, więc chciałam Wam po prostu tylko zwrócić uwagę na to, ponieważ no, wiele osób jakby opisuje tę barwę, że ona jest taka obojętna dla ludzkich oczu, że nie przeszkadza, że jest się w stanie człowiek przyzwyczaić, ale jeżeli tak jak ja bardzo reagujecie na światło, na zbyt intensywne światło, na różne właśnie odcienie światła, to zastanówcie się albo po prostu zróbcie jeszcze jakieś rozeznanie i sprawdźcie to, bo może będziecie mieć taki <laughs> efekt uboczny jak ja. Dodatkowo powiem Wam, że zmysły strasznie wariują, jak mam włączoną tę żarówkę i są włączone witryny, czyli z jednej strony jest to światło, a z drugiej bardzo ciepłe, przytulne światło. Wówczas po prostu moje zmysły no właśnie wariują i dzieje się coś dziwnego ze mną. Trochę lepiej jest, jak wyłączę witryny i świeci tylko ta żarówka, no ale ona miała być uzupełnieniem po prostu tutaj moich witryn i mojej aranżacji salonowej, no i niestety nie będzie tym uzupełnieniem. Nie chcę oczywiście mówić, że to jest beznadziejne światło, bo tego nie wiem, tylko chciałam Was uczulić na tę barwę. Bardzo bym chciała, abyście się podzielili w komentarzu, jeżeli korzystacie z tego oświetlenia Verticany, jak u Was się sprawdza i jaką Wy macie opinię na temat barwy tego światła. Jestem naprawdę bardzo ciekawa, czy może ja jestem właśnie jakaś przewrażliwiona i uwrażliwiona, może po prostu jestem w mniejszości, bo wiecie, ja nie jestem też osobą, która jako pierwsza tam będzie hejtowała i mówiła nie kupujcie, bo ja naprawdę zawsze staram się dać wszystkiemu drugą szansę, żeby wyrobić sobie opinię, no ale po prostu tutaj no, nie mogę przebywać w tym świetle, więc ciężko mi po prostu jest przetestować te lampy, a bardzo bym chciała wiedzieć też, jak rośliny pod nimi rosną, no po prostu. W tym filmie chciałabym jeszcze wyrazić słowa uznania dla moich LEDów, ponieważ po filmie o regale nie dałam Wam aktualizacji, jak te LEDy się sprawują. Ja Wam je również z czystym sercem po prostu podlinkuję na dole i też z czystym sercem po prostu polecam. Jeżeli poszukujecie LEDów, to one są naprawdę świetne. Ja mam do nich zamontowane również ściemniacze, ale powiem Wam, że ja z nich nie korzystam. Mam je włączone na 100% i najwyższa półka regału to półka, do której w ogóle nie docierają promienie słońca i światło naturalne. I co prawda mam tam tylko dwie rośliny, jest to Sansevieria oraz Ficus, ale rosną bez zarzutu. Sansevieria nareszcie odżyła i wypuszcza bardzo dużo liści, robi się fajnie gęsta, na czym mi zależy. Natomiast ficus fajnie się wybarwia, więc wydaje mi się, że to jest zasługa właśnie LEDów. Reszta roślin na regale również nie narzeka i pięknie rosną, no ale do nich jednak docierają jeszcze promienie słońca dodatkowo. LEDy sprawdzają się świetnie, jak je przykleiłam, to też się nie odklejają, a to jest też bardzo ważne, więc podlinkuję Wam, jeżeli akurat poszukujecie, to Wam polecam. To już tyle, dobrnęliśmy do końca. Wydaje mi się, że w moim roślinnym życiu dość przetestowałam lamp i przewinęło się trochę tych lamp przez moje ręce i wisiało nad moimi roślinami. Jeżeli ktoś by się mnie zapytał, jaka lampa na początek przygody z roślinami, to z niskobudżetowych zdecydowanie poleciłabym Mr. Lighta odcień chłodny, ponieważ te dogłębnie przetestowałam i wiem, że naprawdę dobrze się sprawdzają. Chociaż wiecie, to już też nie jest taki niski budżet, ponieważ jak pamiętam, gdy kupowałam pierwsze te belki od Mr. Lighta, to te ceny były zdecydowanie niższe i praktycznie teraz, kiedy w lutym kupowałam kolejne belki, to te ceny podskoczyły o 100%, no ale umówmy się, no co przez ostatni czas nie podrożało, no ceny rosną. Natomiast jeżeli macie większy budżet i chcielibyście sobie dopasować lampy do potrzeb swoich i swoich roślin, to zdecydowanie polecam Wam lampy od LED Light and Plants. Myślę, że taka inwestycja w lampy zwróci się z czasem, dlatego że to będą lampy, których po prostu nie będziecie chcieli zmieniać. Jeżeli będziecie chcieli je użyć do anturiów, to sprawdzą się, jeżeli do alokazji sprawdzą się, jeżeli do monster, syngoniów, filodendronów i tak dalej również się sprawdzą. Natomiast z Mr. Lightem jest tak, że niekoniecznie mogą sprawdzić się na przykład do anturiów. Wiem, że bardzo dużo osób pisało do Mr. Lighta o to, czy można zamontować w jakiś sposób ściemniacze do tych lamp, ale wiem również, że odpowiedź jest zawsze odmowna i nie ma takiego rozwiązania, które po zastosowaniu by się sprawdziło. Można oczywiście montować sobie jakieś siatki ściemniające, ale nie wiem, czy to też jest gra warta świeczki, dlatego że lampa i tak pobiera wówczas tę samą moc, a daje nam mniej światła. No to już na pewno musicie sobie po prostu sami na to pytanie odpowiedzieć. Mam nadzieję, że ten film może okazać się pomocny dla osób, które poszukują aktualnie lampy i będę bardzo szczęśliwa, jeżeli chociaż jedna osoba skorzysta z moich rad. Ja jak poszukiwałam swoich pierwszych lamp i w ogóle jak nadal poszukuję, to też dogłębnie staram się zbadać ten temat, ale wiecie, to zawsze jest tak, że nie przekonacie się, to póki nie będziecie mieć tej lampy u siebie, bo tak jak nawet w przypadku Verticany, no każdy z nas może po prostu odbierać coś w inny sposób i to jest absolutnie normalne. Tak samo jak z Secret Jardin, więc wiem, że jest bardzo dużo zadowolonych użytkowników. U mnie się nie sprawdziły, więc również może tak być z Wami, że coś, co u mnie się nie sprawdziło, sprawdzi się u Was i odwrotnie, więc miejcie to oczywiście proszę na względzie. A ja bardzo serdecznie Wam dziękuję, że dzisiaj byliście ze mną i widzimy się, mam nadzieję, za tydzień. Buziaczki, pa pa!